Dzisiaj jesteśmy w Regulicach, województwo małopolskie. Mamy taki nie bardzo wielki, 100 parę metrów dach od góry do pryśnięcia pianką zamkniętokomórkową, twardą, sztywną, taką, która może być aplikowana na dach płaski od zewnątrz, od góry. Będziemy robić grubość około 10 cm. Do tego będzie to finalnie wykończone membraną poliuretanową jednokomponentową, czyli powłoką, która będzie nadawała kolor i dodatkowo hydroizolację dla tego dachu, więc de facto w ciągu jednego dnia dach otrzyma nową powłokę zamiast starej powłoki papowej, która, jak wiadomo, papa ma tendencję do tego, że po kilku latach zaczyna przeciekać, potem wchodzą w grę jakieś tematy typu zrywanie tej papy, utylizacja, co jest drogie, problematyczne. Można zrobić tak, że po prostu w ciągu jednego dnia, no na większych dachach ponad jeden dzień, ale przyjmijmy, że w krótkim okresie czasu możemy natrysnąć piankę zamkniętokomórkową twardą od góry. Jako wykończenie może być w zależności od budżetu i jakby oczekiwań co do żywotności tego dachu jednokomponentowa membrana poliuretanowa bądź rozwiązanie, które zawsze polecamy, polimocznik. W tym przypadku będziemy robić tą tańszą wersję, czyli membranę poliuretanową jednokomponentową. Membrana może być nakładana z wałka, a może być nakładana też ręcznie. Na takich dachach mniejszych chyba nie ma większego sensu włączania agregatu do natrysku membrany. Natomiast pianka oczywiście przetwarzana przez maszyny zintegrowane Graco. Zaraz będziemy odpalać i przygotowywać materiał. Na razie jakaś taka drobna przygotówka, czyli tutaj w miejscami woda stała. Uprzątnąć tą wodę, za chwilę będziemy palnikiem do papy wygrzewać to, żeby pozbyć się tej wilgoci. No i co? Zaczynamy, działamy. Dobra, podłoże mamy wstępnie przygotowane. Wilgoć, która była, jakaś woda stojąca, została odgarnięta i wygrzana palnikiem. Boki mamy oklejone folią, żeby gdzieś tam uchronić przed jakimś zapruszem. Idziemy włączyć maszynę i za chwilę będziemy natryskiwać piankę. Tak wygląda dom od dołu. Tu jest wyjście do góry po drabinie. I odpalamy maszynę. Odpalamy maszynę. Reaktor zintegrowany Graco E30 Elite. Agregat prądotwórczy, kompresor, wszystko na jednej platformie. Generalnie chyba najlepszy sprzęt dostępny na rynku do izolacji pianką PUR.
Materiał się przygotowuje. Za chwilę będziemy natryskiwać. Ciśnienie mamy nabite. Rozpoczynamy, idziemy rozpoczynać natrysk. Ciśnienie mamy nabite. Rozpoczynamy, idziemy rozpoczynać natrysk. Prace, jeżeli chodzi o natrysk pianki, powoli zmierzają ku końcowi. Jeszcze jakieś delikatne szlify, wyrównywanie i za chwilę będziemy przechodzić do nakładania membrany poliuretanowej. Widać piana o zwiększonej gęstości, dedykowana dla dachów. Można powiedzieć, że Rozwiązanie, które nie tylko ociepla, ale też zapewnia hydroizolację dachu w połączeniu oczywiście z membraną poliuretanową, która będzie finalną powłoką. No. Ostatnie pryśnięcia piany. Będzie można robić membranę poliuretanową, gdyby nie to, że będzie padał deszcz. Niestety z dachami od góry jest tak, że czasem pogoda wchodzi, krzyżuje plany. Dlatego też skończymy to dopryskiwać. Zwiniemy sprzęt, węża i zobaczymy, ale raczej jest mała szansa, żebyśmy skończyli natrysk pianki dzisiaj. Koniec, Grzesiek? Koniec, dobra. I ostatnie piękne ujęcie zrobionego dachu pianą razem z deszczem. Niestety nie pomalujemy tego dzisiaj. Cóż, nie zawsze udaje się kończyć zlecenia w ciągu jednego dnia. Ale piana jest skończona, nic się jej nie stanie, jeśli ją troszeczkę skropi. Dobra, jesteśmy drugiego dnia na tym samym dachu. <coughs> Pianka lekko zmieniła kolor. Z naturalnym procesem nic się z nią nie dzieje. Omietliśmy ją ze wszystkich tam liści, nie liści, które zdążyły nalecieć przez te 2 dni od natrysku pianki i będziemy za chwilę malować membraną poliuretanową jednokomponentową. Dobra. Membranę mamy już prawie w całości nałożoną. Jeszcze chwila i dach będzie skończony. Tak to wygląda. Dach mamy pomalowany. Ok, cała membrana jest już zabezpieczona. Cała piana jest zabezpieczona membraną poliuretanową w kolorze szarym. Dach mamy pomalowany. Kończymy zlecenie. Taka forma izolacji daje zarówno termo, jak i hydroizolację dla danego dachu.
Czekaj.